Więc wreszcie zagrałem Sekiro i mam tyle do powiedzenia po zaledwie dziesięciu godzinach gry, że muszę się tym podzielić. Chcę zacząć od swojej relacji z Sekiro, która była taka fantomowa, ponieważ ja grałem w te najbardziej znane gry From Software, zresztą jestem ewangelistą i piewcą takich gier jak trylogia Dark Souls, jak Elden Ring od niedawna, razem z dodatkiem Shadow of the Erdtree, Bloodborne, który ubóstwiam i który przeżyłem razem ze społecznością, ogrywając go na streamach, wchodząc w ten świat, w nieco inny system walki, pojmowania również świata niż ten, który był zaprezentowany w trylogii Dark Souls. No i wielokrotnie słyszałem, Sekiro jest zupełnie inne. Sekiro to nie jest Souls-like. Sekiro nie jest jak Dark Souls, nie jest jak Elden Ring i nie jest jak Bloodborne, chociaż tam można by doszukiwać się jakichś podobieństw pewnie bardziej niż w przypadku tych pozostałych gier. No i po tym, jak właśnie przeszedłem Bloodborne na streamach, jak zrobiłem swój essay o Bloodborne, to wiele osób mówiło, no dobra, to teraz Sekiro. Filip, siadaj do Sekiro, chcemy zobaczyć, jak grasz w Sekiro. Kiedy Sekiro? Kiedy w końcu Sekiro? Kiedy będzie ogrywany Sekiro? I nie bałem się, <laughs> chociaż wiele osób zarzucało mi, że prokrastynuję i odwlekam to w czasie, tylko dlatego, że się boję zagrać w Sekiro. Nie, szukałem dobrego momentu. Szukałem tej, tej, tej chwili, w której wiedziałem, że będę mógł usiąść, skupić się na tej grze i doświadczać jej razem ze społecznością. To właśnie się stało. To w tym momencie się dzieje. Na streamach już możesz obejrzeć teraz dwa streamy z Sekiro, które składają się łącznie na nieco ponad dziesięć godzin gry i celowo nie chciałem mieć nic wspólnego z Sekiro, zanim nie usiądę do tej gry właśnie z wami, z ludźmi na streamach. Dlaczego? Bo doświadczenie Bloodborne było czymś bardzo wyjątkowym. Ja nie grałem w tę grę wcześniej, w przeciwieństwie do Elden Ringa czy Soulsów i naprawdę miałem poczucie, że mam kilkuset mentorów i mentorek i ludzi, którzy podzielają każdą moją kroplę potu, każdą moją kroplę cyfrowej krwi, którzy kibicują mi, którzy pomagają mi się otrzepać, wstać i walczyć dalej i którzy zawsze dadzą mi dobre rady. Będą przeżywać to kolektywnie znacznie bardziej niż było w przypadku gier, których co do zasady już jednak w większości wiedziałem, co się wydarzy i wiedziałem, co należy zrobić. Więc unikałem wszelkich poradników, unikałem wszelkich tutoriali, wiedziałem o istnieniu tej gry, wiedziałem, że jest ona znakomita, ale nic, co ułatwiłoby mi rozgrywkę, nie zostało przeze mnie wcześniej wtłoczone we mnie, zanim nie usiadłem do tej gry na streamach. No więc co mogę pierwszego powiedzieć o Sekiro? Zacznę może bez schematu, żeby nawiązać do pewnego fajnego kanału. W ogóle polecam, chociaż tego gościa, który prowadzi, Bartosza, bardzo nie lubię. Sekiro rzeczywiście bardzo różni się od wszystkich pozostałych gier FromSoftu, a w szczególności tych, które nie mają mechów, czyli nie Armored Core, a wszelkie Dark Souls, Elden Ring i Bloodborne, tym, że jest laserowo precyzyjną grą. Teraz, co mam przez to na myśli? Jak myślę teraz o Sekiro po tych kilku godzinach, to myślę, to są designerzy, to są twórcy, którzy doskonale wiedzieli, co chcą osiągnąć i doskonale wiedzieli, co będzie musiał zrobić gracz, żeby się tą grą nacieszyć, nie dając mu wiele do wyboru. Wiecie, w Soulsach możemy stworzyć, a w szczególności w Elden Ringu możemy stworzyć kilka swoich różnych buildów, możemy stworzyć trochę swój styl gry. W Bloodborne to jest bardziej zacieśnione.
Zawężone właściwie, ponieważ jasne, możemy sobie tworzyć pewne buildy, ale wciąż unikanie jest kluczowe, nie ma żadnej tarczy, jak trafisz na tarczę, to się okazuje, że to jest podpucha, a możesz rzeczywiście postawić bardziej na broń palną, możesz trochę bardziej postawić na magię, ale wciąż, no Bloodborne to jest Bloodborne, chociaż niektórzy będą mówili, że to się mówi Bloodborne, ale można też powiedzieć Bloodborne, zależy czy mówisz bardziej angielsko, czy mówisz bardziej amerykańsko. W każdym razie, to była gra, która trochę zacieśniała te buildy i kanalizowała rozgrywkę, prowadząc gracza do doprowadzenia do perfekcji tego, co jest od niego wymagane. Sekiro jest znacznie bardziej w tej mierze rygorystyczne, brutalne i dyscyplinuje gracza. Nie ma żadnych buildów, nie ma żadnych różnych broni. Nie, masz kurwa katanę i się naucz nią machać, parować, odbijać. Naucz się, bo to jest twoje narzędzie zbrodni, to jest twoje narzędzie życia. Więc wszystko w tej grze na razie robi na mnie wrażenie, jak bardzo wąskie spojrzenie mieli twórcy, a jak bardzo zagrało to na korzyść gry. To znaczy czasem odbierając swobodę graczowi, można doszlifować diament. Dzięki temu walka jest perfekcyjna. To jest jeden z najlepszych systemów, najbardziej miodnych i nagradzających, a jednocześnie karzących gracza systemów, jakie widziałem w jakiejkolwiek grze. System postaci jest doskonale przemyślany i poprowadzony. Wszelkie narzędzia wspierające gracza są również doskonale pomyślane i trzeba po prostu trzeba się ich nauczyć i trzeba umieć ich używać, trzeba z nimi eksperymentować. Nie można przejść sobie tak jak Soulsów, nigdy nie dotykając danego zaklęcia, albo nigdy nie dotykając buffów, albo nigdy nawet nie przyzywając nikogo. Nie, tutaj musisz nauczyć się narzędzi swojego fachu shinobi. Musisz być perfekcyjny. Okej, nie musisz być w tym perfekcyjny, ale musisz umieć tego używać, a przynajmniej wiedzieć, do czego to służy. Więc może, bo to jest nieskładne, ale spróbuję jakoś nadać temu struktury. Zacznę od walki. No, walka jest po prostu zachwycająca, to znaczy system oparty na parowaniu, na blokowaniu, na ewentualnym odskakiwaniu i wyprowadzaniu ciosów we właściwym momencie po to, żeby zbić gardę przeciwnika, żeby zbić jego posturę, a samemu nie dać sobie zbić własnej, jest prosty, ale tak perfekcyjnie dopracowany, że kiedy ja gram w tę grę, to widzę, że hitboxy są tak doszlifowane, kiedy nie zakłada się na bohatera wielu różnych zbroi, nie daje mu się idiotycznych, wielkich maczug i kuriozalnych broni, to widać, jak ostrze przechodzi tuż obok ciebie i wiesz, że cię nie musnęło i nie liczy ci tego jako odebrane obrażenia. Po prostu widzisz, jak to wszystko jest tak uszyte na ostatni szew i spięte, żeby się trzymało jak, jak no, najtwardsza materia w uniwersum. Pomysł też na to, w jaki sposób wrogowie, twoi przeciwnicy wyprowadzają ciosy, nawet zwykłe mopki, które są cholernie pomysłowe, oraz bossowie i mini-bossowie, to to wydaje się również w ramach tego ograniczonego systemu bardzo różnorodne. Jak Ani razu się nie nudziłem podczas walki. No, oczywiście, że pomagają wszelkiego rodzaju efekty dźwiękowe. Tak, ten, ten dźwięk zderzających się kling, ale to błyśnięcie, które się pojawia, kiedy udaje ci się idealne parowanie, wbicie ostrza, kiedy wykonujesz wykończenie przeciwnika i tryśnięcie krwi, to się po prostu nie nudzi. I to też jest zabawne, bo wiele osób zakładało, że Sekiro będzie dla mnie potężnym wyzwaniem. Rzeczywiście jest, ale żadna inna gra FromSoftu jeszcze ze mną tak nie kliknęła w cudzysłowie, jak właśnie Sekiro. To jest wręcz dla mnie, znając moje możliwości i jednak pewne ograniczenia intelektualne i motoryczne, jestem zaszokowany, jak, jak nieźle mi idzie. To trzeba przeczytać komentarze innych albo wpaść na stream, ale no jest pewnym szokiem, że dwóch bossów, których sprzedawano mi jako tych, którzy będą naprawdę takim moim testem, czy ja w ogóle będę chciał dalej grać w Sekiro, czyli pani Motyl i Genichiro. Panią Motyl i Genichiro prawie pokonałem za pierwszym razem. To jest niesamowite. Jakby przy pani Motyl zabrakło mi jednego ciosu, żeby ją wykończyć. Ostatecznie pokonałem ją tam za, nie wiem, ósmym czy dziesiątym razem, ale ja to miałem, ja ją czułem, ja wyczuwałem jej ataki, byłem w stanie je dobrze parować, wiedziałem, co mam robić i podobnie z Genichiro, gdzie przy pierwszej walce doszedłem z nim do trzeciej fazy i wszyscy na czacie po prostu siedzieli i mówili, co? To się nie godzi, uniwersum się zepsuło, ten koleś, ten niepełnosprawny intelektualnie koleś nie ma prawa poradzić sobie tak dobrze. No ale jakoś sobie poradziłem, nie mam pojęcia w jaki sposób, ale każe mi to sądzić, że w jakiś sposób ja klikam z tym systemem. Nie wiem, nie wiem dlaczego, nie rozumiem, ja wcześniej grałem w Lies of P i moją piętą achillesową wówczas było właśnie parowanie i wiele osób mówiło, grałeś w Bloodborne, więc potrafisz dobrze odskakiwać, ale nie grałeś Sekiro, więc nie potrafisz dobrze parować, dlatego ja się bałem, że kiedy przystąpię do Sekiro, to największym moim problemem właśnie, właśnie będzie parowanie. Tu się okazuje, że nie wiem, kumam czacze, czuję ten rytm i to jest nieprawdopodobnie przyjemne. Jednocześnie niezwykle przyjemne, chociaż też wymagające pomyślunku i więcej taktycznego myślenia, jest system skradankowy, który jest znacznie lepiej dopracowany niż w takim Elden Ringu, gdzie naprawdę musimy rozumieć otoczenie i musimy również rozumieć, w jaki sposób funkcjonuje ten ekosystem w rozumieniu przeciwników, ich gradacji i tego, którego najpierw powinniśmy zdjąć, żeby mieć łatwiej podczas walki, gdy ta już się wywiąże, jeżeli okaże się, że samo skradanie się i skrytobójstwo nie wystarczy. Ale to chyba przychodzi mi trochę ciężej, a jest jednocześnie bardzo ekscytujące. Musisz umieć analizować otoczenie, musisz rozumieć level i to, jak możesz wykorzystać go na swoją korzyść do tego, żeby zakradać się do przeciwników, żeby czasem uciec, odczekać chwilę, uderzyć znowu, wykorzystać popłoch również na swoją korzyść. I tu zaznaczę, to jest jedna z większych wad gry, jaką obecnie dostrzegam, to jest to, że ta gra naprawdę nie jest przystosowana do walki z wieloma przeciwnikami jednocześnie. Oczywiście można powiedzieć, że Dark Souls nie jest przystosowane do walki z wieloma przeciwnikami jednocześnie, ale mm, mam wrażenie, że Sekiro bardziej nie jest do tego przystosowane, kiedy w grę wchodzi parowanie, a nie po prostu używanie tak zwanych klatek nieśmiertelności, których tu podobno nie ma. Więc te momenty, kiedy jest chmara przeciwników i trzeba nimi jakoś zarządzać, robić ten crowd control, są bardzo niewdzięczne. I gra, która opowiada o shinobi i o skrytobójcy, która polega na tym, że atakuję dwóch z nich, uciekam, czekam, aż o mnie zapomną, potem wracam, atakuję, znowu uciekam i tak zdejmuję po dwóch i liczę na to, że zbyt głupi przeciwnik, inteligencja przeciwnika cyfrowa sprawi, że oni w końcu zapomną o mnie znowu. No wybija z immersji, to nie jest fajne, to nie jest cool. Brakuje mi na przykład używania jakichś elementów otoczenia, tak jak było chociażby w fenomenalnych skradankach z rodzaju Arkham Asylum, Arkham City, Arkham Knight, czy chociażby Hitmana, czy nawet Far Cry seria bardzo fajnie dawała elementy otoczenia, które mogliśmy wykorzystać na naszą korzyść. I tego w Sekiro mi bardzo brakuje, podobno tych elementów, czy tych segmentów, w których walczy się z wieloma przeciwnikami jednocześnie, nie ma wiele, ale ta gra naprawdę została stworzona do pojedynków i przemyślanego skrytobójstwa, a z pewnością nie do walki z wieloma przeciwnikami naraz. Kolejna rzecz, system rozwoju postaci. Ja nie widziałem nigdy wcześniej w żadnej grze FromSoftu drzewek z umiejętnościami. Jest to świetnie pomyślane. Mamy trzy różne rodzaje drzewek, plus osobno jeszcze możliwość usprawniania swojej protezy, czyli ręki naszego shinobi, która zawiera różne upgrade'y i różne narzędzia, z których możemy korzystać podczas walki. To jest fajne, bo to jest bardziej taki klasyczny system, który jest stosowany, nie wiem, w Dishonored chociażby, czy właśnie w takim wspomnianym Far Cry, albo nawet w niedawnych częściach Assassin's Creed, który kieruje rzeczywiście tę grę bardziej w stronę takiego akcyjniaka, tudzież e, slashera, z elementami rozwoju postaci, które nie są stricte R P G-owe, czyli nie tak jak w Soulsach rozdaję punkciki i patrzę w statystyki, w tabelki, jak to się przełoży na mój poise i jak to się przełoży na moje dźwiganie. Ja będę miał ciężki roll czy wolny roll. Fuck it. Tutaj konkretnie wybierasz umiejętność pasywna, daje ci takie bonusy, aktywna, masz taką dodatkową umiejętność czy taki dodatkowy ruch. Jakby podoba mi się ta prostota, co każe mi sądzić również i powiedzieć, że gra jest niezwykle elegancka, ona jest cholernie stylowa. Ją się nie tylko pięknie ogląda, w nią się też pięknie gra, bo czasem ma się takie wrażenie, że do perfekcjonizmu dąży się nie dodając coś jeszcze, tylko odejmując, więc ten redukcjonizm prowadzący do minimalizmu jest mega japoński. No i oczywiście japoński jest też setting. I to też niezwykłe grać w grę FromSoftu, w której bohaterowie normalnie ze sobą rozmawiają. Że bohater ma głos, bohater coś mówi, jakaś postać mu odpowiada i że te postaci nie kończą każdego swojego dialogu czymś na zasadzie Shinobi, you think you are the chosen one? <laughs> Czy jakiegoś rodzaju innego śmiechy na zasadzie Chosen one, I shall guide you with a flame that will make you find peace. <laughs> Tego rodzaju creepy śmiechy, które są tak obecne w grach Souls. Tutaj widać, że ludzie znaleźli się w świecie, który nie jest tak posępny, ale jednocześnie wszystko traktują z większą powagą i należytym szacunkiem wzajemnie do siebie, więc to też jest ciekawa szesnastowieczna Japonia, w którą widzę, że wkradają się elementy fantasy i, i one też są takie umiarkowane, więc to, to, to interesujące doświadczenie, zarówno oglądać grę, która romansuje Z kulturą japońską, której przecież przedstawicielami są twórcy ze studia FromSoft, a z drugiej strony zobaczyć, w jaki sposób oni potrafią wnosić swoją stylistykę i swój spin właśnie do, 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 do świata, który niby jest historyczny, ale tak nie do końca. No i właśnie, jak ta gra wygląda i jak ona brzmi. Ja pierdolę. Ona jest śliczna. Jakby przepraszam, ale nie liczą... Znaczy, kogo ja kurwa przepraszam? Nikogo nie muszę przepraszać, to jest mój kanał. Elden Ring jest piękny, kiedy patrzy się na widoki. Sekiro jest piękny po prostu. Wszystko jest piękne. Bohaterowie są znacznie piękniej wymodelowani. Nasz wilk, czyli główny bohater, którym gramy, fenomenalnie wygląda. W ogóle pomysł z tym, że część jego twarzy jest przypruszona szarością, co też jest wytłumaczone fabularnie. Design bossów, design lokacji, znaczy mówię o takim samym art direction. Tekstury! Podobno w Sekiro są lepszej jakości tekstury, bo ten świat, który ma być wyrenderowany, wcale nie jest tak ogromny, więc ja już powiedziałem, że czasem możesz mieć lepiej wyszlifowany diament, kiedy jego struktura, wielkość, waga jest mniejsza i ktoś po prostu wie dokładnie, co chce osiągnąć. I tak wydaje mi się jest w przypadku Sekiro. A propos właśnie jeszcze brzmienia, już pomijając udźwiękowienie i to, że słyszę głos swojego własnego bohatera, muzyka. Muzyka je, muzyka zapada mi w pamięć. Jakby ja kocham muzykę z Soulsów, ale ona dla mnie często nie istnieje, kiedy nie gram w grę. Jak słyszę muzykę Soulsów, to ja wiem, że walczę z bossem. Ja widzę tę walkę w swojej głowie. Ja widzę tego bossa. Ja czuję tę grozę. Więc bardziej to przeżywam, kiedy widzę to z obrazem. Muzyka z Bloodborne dla mnie jest wyjątkiem, bo istnieje dla mnie samoistnie. I muzyka z Sekiro wydaje mi się, że będzie dla mnie czymś podobnym, a może nawet i bardziej. Ona po prostu jest, funkcjonuje inaczej niż inny grach FromSoftu i nie ma tego patosu, który czasem mnie odstręcza. To znaczy ciężko jest mi sięgnąć po muzykę z Dark Souls i słuchać jej sobie, kiedy kurwa idę, nie wiem, na trening albo kiedy pracuję. Muzyka z Sekiro jak najbardziej jest muzyką, która mogłaby funkcjonować w tle. Fabuła jest okej, ale poczekam na rewelacje, które jeszcze nastąpią, bo wiem, że nastąpią. Nic nie wiem o fabule, ale po prostu jest mi to zajawiane przez was na streamach. No co mogę powiedzieć, jestem absolutnie zachwycony. Raz jeszcze, ja jestem zachwycony tą filozofią, która polega na tym, że twórcy nie mają litości dla graczy, ale nie są złośliwi. Kiedy gram w Eldena, kiedy gram w gry Miyazakiego bardziej, mam takie poczucie, że gry przez niego są tworzone tak, żeby realizować wizję, która jest wielka, epicka, bardzo fantasy i ma jednocześnie zaspokoić bardzo wielu graczy, a jednocześnie uwodzić ich poprzez swoje okrucieństwo i złośliwość. Sekiro wydaje mi się z kolei bardzo kameralne, bardzo precyzyjne w swojej wizji, ma w dupie, czy się graczom to spodoba, czy nie, nie próbuje ich uwodzić okrucieństwem, natomiast bardzo jasno wykłada swoje reguły i oczekuje, że się do nich dostosujesz. I mam takie wrażenie, że Sekiro najbardziej ze wszystkich gier FromSoftu, i tym też się różni od Eldena i Dark Souls, mówi ci, musisz się tego nauczyć. Musisz być lepszy. Jeżeli nie potrafisz tego zrobić, to to nie jest gra dla ciebie. W przypadku Soulsów, Eldena znajdziesz inny sposób. Kogoś wycheezujesz.
Zmienisz builda, przejdziesz na magię, zaczniesz przyzywać zjawy. Masa rzeczy. Jest, jest masa rzeczy naprawdę, które można zrobić. Tutaj nie. Mu- musisz umieć to, co musisz umieć jako shinobi. Jeżeli nie, sorry, ale to po prostu nie jest gra dla ciebie. My ją stworzyliśmy tak, żebyśmy sami mogli się nią nacieszyć. Więc inspirująca dla mnie jest właśnie ta mentalność designu, której jeszcze nie widziałem tak bardzo w grach typu FromSoft, a która polega na tym, że dokręcasz śrubę do maksimum, także aż zgrzyta, że to jest perfekcyjna konstrukcja, monolit, doskonale wyszlifowany diament, nie bez skazy, bo tak jak mówiłem, widzę już kilka problemów, chociażby z walką z wieloma przeciwnikami jednocześnie, czy skradaniem się, które jest dość ograniczające, ale mniej oznacza więcej dopracowania. Tak mi się wydaje i Sekiro mnie na razie zachwyca, czekam na kolejne walki z bossami, czekam na kolejne streamy i tak, na pewno będę robił jakiś esej pewnie o Sekiro i na pewno będę robił jakąś całościową recenzję. To są moje wrażenia na szybko. Love it.